Nie mamy w tym momencie nic więcej. Więc jak, jak się zaopiekować tym momentem? Czy, czy, co, co najlepiej zrobić? Ja nawet nie wiem, słuchajcie, no powiedzcie mi, jeśli jest tylko ten moment. A my, my wiecie co, ta wiara, wiara w coś jeszcze, w coś więcej, w coś dalej, w coś właściwiej, odgradza nas od przeżywania tej chwili. Wracaliśmy wczoraj do tych dzieci, jak, jak mają te małe dzieci. Czy one siedzą, te dwu, dwuletnie dzieci, czy trzy, i tak się, tak głowią się, co by tu zrobić, jaki jest tego wszystkiego sens? My zaczęliśmy szukać tego sensu i zobaczcie, co nam się stało. Ale mamy, mamy w tej chwili już to dorosłe doświadczenie, jakby poczuliśmy, jak to jest być w głowie tak bardzo. Poczuliśmy, jak to jest, że no, momentami jest fajnie, bo też cudowne rzeczy się z tym wiążą również. No, doświadczamy życia, poznajemy się, nasz, nasz umysł też poznaje coraz to nowe rzeczy i, i to jest też wspaniałe doświadczenie, ale też w pewnym momencie pojawia się tam taki error, bym powiedziała, który sprawia, że to ciało jest wprowadzane dosłownie w fizyczne cierpienie. A według mnie bierze się to wszystko z wiary w to, że jesteśmy odseparowani, że jesteśmy oddzieleni, że jesteśmy indywidualnością, która biedna przyszła na ten świat i musi sobie w tym życiu poradzić. Musi osiągnąć jakieś cele, musi coś zdobyć i to wszystko jest dla niej. To wszystko jest dla mnie. Tylko dla mnie. Na poziomie indywidualnym i na poziomie kolektywnym. To dla mnie, dla mojej rodziny, dla mojego narodu, dla mnie. I to są, to jest wszystko ideologia, to jest wszystko idea, którą gdzieś przyjęliśmy w pewnym momencie. A jak spotkamy się w czymś takim najbardziej podstawowym, czy tam istnieją takie podziały, czy takie potrzeby w ogóle? Wszystko jest okej. I tak jak to dziecko, no po prostu, czy my nie możemy normalnie doświadczać tej chwili po prostu? Po prostu jej doświadczać. I wiecie, też nie czekać, no bo na co, na oświecenie będziemy czekać? Na to, aż się w końcu nasz charakter dostosuje do tego, żeby właściwie to robić? Ładnie tańczyć? Muszę pójść na kurs tańca dopiero zanim zatańczę. Muszę pójść na kurs życia, zanim zacznę żyć. Po sześćdziesiątce, po osiemdziesiątce. Kiedy chcemy to zacząć robić? Kiedy nam wolno będzie w ogóle yy, doświadczyć swobody?
To są te mechanizmy, które są nakręcone w naszej głowie i rozpoznajmy je, jak one od-, odgradzają nas od siebie nawzajem, jak one odgradzają nas od życia, jak one odgradzają nas od szczęścia. I co więcej, jak będziemy rozpoznawać to, to, jest pod, to, co jest pod spodem, to tam nie ma tych zmagań. Jest natural, jest naturalność, swoboda. Po prostu. I nie chciałabym, żebyście to przyjmowali jako teorię taką, że ja sobie tak mówię i sobie można tak wierzyć, ale, ale te medytacje, czy nawet satsangi, tak jak teraz rozmawiamy, jest po to, żebyście to sprawdzili. I też trudne doświadczenia życiowe często do nas przychodzą jako łaska tego, że wreszcie, no wreszcie przyszedł czas, żebyś sprawdził. Bo wcześniej ci się nie chciało, był za duży galop. Ale dzisiaj możemy to sprawdzać. Jak, jakie rodzi owoce poczucie oddzielenia? Jakie rodzi owoce wiara w coś jeszcze? Jakie rodzi owoce wiara w duchowość specjalną? Jak mnie zabiera od tego żywego momentu? Jak mnie odgradza od tej chwili? A tak naprawdę mamy tylko ten moment. Czy się dysocjujemy do świadomości, która jest odległa, nie wiadomo jak. I dysocjujemy się do medytacji, które są takie uniesione. I chcemy zamienić nasze życie w taką uniesioną medytację non-stop. A jak gdzieś tam nam się coś noga podwinie w pewnym momencie, to znaczy, że jest źle bardzo, bardzo, znowu spadłem. I gdzieś w pewnym momencie widzimy, że wszystko jest przyjęte, że wszystko się mieści. I to jest dla ciebie, dla nas. Jest to, jest to, żebyśmy rozpoznali, że naprawdę wszystko, więc każde doświadczenie, które ma miejsce teraz, jest okej. Tak jak ty mówisz to dzisiaj. Nic specjalnego. Nie robimy tu żadnych bogów z niczego. Z świadomości jaźni Boga nie trzeba, bo nikt jej nie widział. Robić nie trzeba. Nie potrzebuję specjalnych bogów. Nasza istota nie potrzebuje tego. My potrzebujemy tylko przypominania, przypominania, przypominania siebie.
Bo ideologie powstają właśnie w taki sposób, że siedzimy sobie w tym pokoju i mi się wydaje, że ty, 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 ty i ty nie mieścicie się tutaj jednak. Jednak proszę wyjść. Robimy to też w swojej głowie. Nie lubię tego odczucia, nie lubię tego odczucia, na to nakłada się interpretacja, że tak być nie powinno, a jest. Nie powinno, a jest. Im więcej jest tego nie powinno, tym więcej jest tego jest. Jak wpuścicie, że może być cokolwiek, nawet słabe samopoczucie w danym momencie, bardzo nawet słabe, to nawet organizm jest za to za jakiś czas wdzięczny, że w końcu mógł to dożyć i przeżyć jakąś emocję, jakieś doświadczenie. I okazuje się, że się zmieściło, że było miejsce. W ten sposób uwalniamy się. Wpuszczając wszystko, nie wyróżniając żadnych specjalnych doświadczeń. Dziękuję.